Cześć wszystkim!
Cześć!
Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj jesteśmy w nowym studiu, gdzie będziemy nagrywać wszystkie filmy i dzisiaj 3 markery challenge. Świetnie rozsypało mi się.
Za dużo jest tych markerów, ale
Oczywiście, no, co chciałeś powiedzieć?
oczywiście te zasady są bardzo, bardzo łatwe. Losujecie 3 markery, mamy rysunki, no i je kolorujemy.
Stąd. I będziecie pisać w komentarzach, które wolicie.
Tak.
No to Asia, podaj pierwsze rysunki. Pierwsze rysunki to takie laleczki LOL.
Te same. Lol, dzień dobry.
<laughs> I zaczynamy losować. Asia pierwsza losuje.
Bo jestem najmłodsza.
Zamykaj oczy.
Jeden.
Pierwszy. Drugi kolor. I trzeci kolor. Wow! Prawie te same kolory, ale do tej to jest jakaś taka hinduska, nie wiadomo co. No to może będzie pasowała. Teraz ja. Zakryj mi oczy.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Raz, dwa i trzy. Pokaż. No, pierwszy ten był pierwszy, czy który?
Ten, później ten, później ten.
No, ładne kolory. I teraz będziemy kolorować, ale no pokażę Wam tylko początek kolorowania, żeby Was nie zanudzać.
Dobra.
Ja chyba włosy dam na ten.
A ja nie wiem na co. Dobra, mogę to zrobić na żółte.
Kolor trochę. Ale cisza. My już prawie kończymy.
Tak.
Zostało nam bardzo mało. A, ja już skończyłam. Ogólnie skóry nie zrobiłam, ale tak wygląda moja laleczka LOL.
Ja też już skończę. A tak wygląda moja.
Więc piszcie w komentarzach hashtag Gosia, czyli można się napisać różowa rękawiczka, czy hashtag.
Asia, albo nie, zielono-niebieska rękawiczka. Jak dla mnie to jest niebieska.
Mi się wydaje, że Asi jest ładniejszy. No porównajcie sobie.
No nie, no oba są ładne.
Ale usta twoje są ładne.
Tak.
Ja chyba zepsułam oczami wszystko.
Może? Kto wie?
Chyba chcesz powiedzieć tak, ale po prostu wstydzi się, bo jestem twoją siostrą.
Dobra.
Okej.
To wkładamy.
Wkładamy kolory.
Tutaj będą zawsze moje obrazki. To będzie. Dobra, podejdziemy następnym.
Tutaj mamy Playmobil. I teraz ja pierwsza losuję.
Właśnie.
Haha, wreszcie.
O, nie patrz.
Pierwszy kolor,
Pierwszy,
drugi
drugi,
i trzeci.
trzeci.
Serio? Prawie te same kolory, oprócz żółty no, mam żółty, a miałam brązowy.
<laughs> Dobra, teraz ja.
No, losuj, losuj. Pierwszy kolor, drugi kolor i trzeci kolor. No, niezłe nawet, bo jest troszkę jaśniejszych, trochę ciemniejszych kolorów, no to chyba fajnie. Ale żadna z nas nie ma beżowego. A tu są beżowe, wydaje mi się.
No jest jeden.
To jest jakby beżowy. Więc teraz będziemy kolorować nasze Playmobile, ale zatrzymamy, bo to nie będziemy was zanudzać. Jeszcze chwila i skończymy.
Tak.
I znowu będziecie mogli napisać w komentarzach, który wolicie z rysunku numer 2. Mój już skończony, Asia prawie skończyła, więc różowa rękawiczka albo Gosia Playmobil. Głosujcie.
Tak, a to jest niebieska rękawiczka albo...
Zielona.
Tak. Albo Osia też. No, trochę taki dziwny wyszedł.
Trzeci zestaw to takie dwie dziewczynki Polly Polly.
Shani i Poli.
Tak, to jest Shani w bajce, a to Polly.
A to jest Poli.
Polly jest taka mała, więc pomyślałam, jeśli Asia się zgodzisz, możemy wylosować 4 markery, co?
Dobra, 4 markery.
Bo tak jakby to dwa rysunki, więc może się będzie szczęście.
Dobra, ja teraz losuję.
Zaczynasz, no. Losuj.
Pierwszy,
Pierwszy kolor, drugi,
drugi, trzeci.
trzeci i tym razem czwarty jeszcze.
A, tak, zapomniałam.
I czwarty. Zobacz, twoje kolory, no są średnie.
No, ale chyba coś się zdało zrobić.
I teraz ja. Więc pokazuj do kamery, nie? Bo ja nie wiem. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty.
Czwarty. To był ten.
Nawet ładne kolory, ale nie wiem, czy do takich rysunków jak te to będzie pasowało.
No dobra, no to...
No to będziemy kolorować, ale wiem, że ona w bajce ma tutaj dookoła swoich okularów taki niebieski, a ja trafiłam niebieski, więc fajnie.
Nastawać. A czy trzeba wszystkie kolory zużyć?
No tak, Tosia, nie znasz zasad 3 marker challenge?
No znam, ale ten... No znam, nie znam jednak. Teraz poznałam. Ja już skończyłam, a Asia prawie.
Też skończyłam. Nie, skończyłam.
Tak? Skończyłaś.
Tak.
W bajce Polly ma takie fioletowe pasemka, ale ja zrobiłam brązowe, bo nie miałam fioletowego.
A ja zrobiłam różowo-fioletowe.
Nie wiem. A, ładne, no. Więc piszcie, czy wolicie różowa rękawiczka lub Gosia, Polly Pocket, czy zielona rękawiczka.
Czyli albo Asia, Polly Pocket.
No właśnie. Więc piszcie. Pokażę od początku nasze rysunki. LOL Surprise, różowa rękawiczka,
Niebieska, zielona,
niebieska albo zielona. Na Playmobil różowa rękawiczka lub
zielono-niebieska,
czy Polly Pocket, różowa rękawiczka lub no, Asia.
zielona.
No to my już kończymy. Zachęcamy do subskrypcji, do łapek w górę i do pisania miłych komentarzy, jeśli chcecie. I oczywiście głosujcie. No to pa!
No to pa!